No i pięknie, pierwsza oficjalna ryba na kanale. Witamy.
Legendarna mucha, chłopie. Angielska jeszcze z siedemnastego wieku.
To zazwyczaj bywa ostatni rzut. O proszę. O, ten już z gimnazjum.
Siema. Godzina czwarta trzydzieści pięć. Szykuję prowiant. I nie przedłużając, kierunek Moszczanica. Yo.
Kurwa, ile sekund, kurwa, hasło to mnie rozjebało, kurwa, nie? Poczekaj, ja kurwa. <laughs> I kurwa, stary mnie rozjebał temat, kurwa. U niego. Bo on mieszka taki, kurwa.
siódma osiemnaście, już prawie jesteśmy na łowisku, także do zobaczenia nad wodą.
Kurwa, jak tam siadam. Krakusy i...
Wędkarza bytomskiego.
Dokładnie.
Jak ryba będzie gdzieś tam coś.
Słucham?
Jak będzie jakaś ryba na, na horyzoncie.
Nie, no trzeba mieć wypełniacze.
Dobra, najwyższy czas zmienić kolor przynęty. Póki co łowię na błystki. Aktualnie było to na taką różową. Przezbronimy w jakiś inny kolor i zobaczymy. Może coś ruszy. Założymy taką żółto-pomarańczową i będziemy walczyć dalej. Idę jeszcze do Pawła usunąć zadzior z haka, ponieważ na zbiornikach tego typu powinniśmy łowić na haki bezzadziorowe. Znowu przed chwilą pstrąg podszedł do przynęty, dziabnął, ale nie wziął. A dzisiaj już fajnie by było, jakby jednak jakaś ryba się zacięła. A może blachy trzeba zmienić na przynętę gumową i to da jakieś rezultaty. No ja dziubnięcie też miałem przed chwilą. Ty tak nie odskakuj. Ostatni rzut jaskrawą i próbujemy na coś ciemniejszego. A później ewentualnie założymy gumę.
Myślałem, że karabinczyk mi spierdolił i tam chłopie poleciał mi do góry, potem patrzę dwa karabinczyki mam. Jeden zawiązany, a drugi lata, kurwa, jak chuj.
Kurde. Było branie, ale zepsute zacięcie. Czyli trzecia próba dzisiaj już połknięcia przynęty zakończona niepowodzeniem. A ktoś mówił, że do trzech razy sztuka. No to zobaczymy, co będzie za czwartym.
Pakować numer.
<laughs> No.
Nie wiem, sleeping basket taki właśnie stojący w wodzie jest spoko, bo ta linka inaczej ci pod nogami gdzieś napierdala, wiesz, to musi być
No ale ty ją tak wyluzowaną trzymasz tutaj? I po, po niej patrzysz, tak?
No, czasami tak.
Czy coś się dzieje?
Tak, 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 i obserwuję to, no. Bardzo często jest tak, że ci zaczyna prostować na to, no i wtedy, wiesz, musisz od razu zacinać, bo w tym momencie nie zrobisz, to lipa.
Mhm.
Normalnie na leniucha czasami łowić, no. pięć minut czekać, to jest tam w jednym miejscu, gdzieś to coś tam stoi. Siłowni koles chyba łowi na... Widzisz, tam normalnie taki, taki jakby spławik ma. To jest mucha pływająca, a pod nią jest podwieszony, pod nią jest podwieszona nimfa.
Aha. Aha.
Normalnie ona, ona wisi pod nią. Wiesz, przy, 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 przylatuje, żerę, to, to chowa się tam, no.
No całkiem inne łowienie.
No inne, inne trochę łowienie. Tak fajnie, finezyjne takie, wiesz.
No mówię, dla mnie to jest najwyższa szkoła wędkarskiego artyzmu. <laughs> Bo trzeba być już trochę artystą, żeby to...
No w muchowaniu to tak rzeczywiście, to jest kurde gruby temat. Szczególnie to rzucanie jebane. To masakra. No, jest tam chyba idą. Chodzą przy brzegu.
No, idą tutaj.
Mm.
Nie pokazuję przy powierzchni. Bym cię na suchara po, popróbował. Zajebista, ulubiona moja metoda tu.
A jak się łowi na suchara?
No, widzisz tą muchę, normalnie ona siada jak owad, nie? Na tym.
No.
Możemy czasami tak, wiesz, poruszyć lekko, ale nie, nie też za mocno, nie, nie może tam zapierdalać w tej wodzie. Najczęściej to się po prostu ją zostawia.
Mhm.
Rzucasz koło oczka i za chwilę, wiesz, ci normalnie to łykę i w tym momencie tempo musisz zacinać, no.
Aha. Mhm.
No po obserwacji wody, znaczy tej samej tej przynęty, wiesz, na powierzchni. Pijawkami nie żywią, bo miałem tylko branie, pierwsze to miałem tak czarnego takiego streamera, tak podciąganego w górę, no.
Mhm. Aha.
Może kurde czekują na jakieś pijawy wychodzące. Walcza.
O, druga podstawówki.
No.
No to co prawda wojna wybuchła, ale o kolację się dzisiaj nie musisz martwić. <laughs>
Legendarna mucha, chłopie. Angielska jeszcze z siedemnastego wieku.
Co ty gadasz?
Model, no w sensie, że kolorystyka i, i sam ten.
Aha.
To jest jedna z najlepszych much jeziorowych w ogóle. Najbardziej takich uniwersalnych. Czarna, taka szkucina i <clears throat> czerwony w środku taki tłowiczek.
Aha. No ciutkę większy chyba.
Jeszcze tu dużo połapali.
Słucham?
Jeszcze tu dużo złapali ryby. To to mieliście największą.
To taka... Niech no go zobaczę, co tutaj masz. Ale taka sporawa była w zeszłym roku. No jedną to zapamiętałem mocno na tą przynętę, co teraz łowię. Taki banan. Tylko tak jeszcze pół byś musiał dodać.
<laughs> No to kurde, no ja tu miałem dwa takie ponad pięćdziesiąt, a jeden koleś, kurde, taki tu przy mnie złapał sześćdziesiąt osiem centymetrów.
No to ładnie. No i pięknie, pierwsza oficjalna ryba na kanale. Witamy. Cierpliwość popłaca.
Yeah. Zadowolony wędkarz bytomski. Gratulacje.
Opłacało się rzucać cały dzień. Także moi mili, jak widzicie, nie tylko mucharze dzisiaj połowili, także mi się udało. I mimo, że była to jedna mała rybka, to jak bardzo cieszy. Dzień uratowany. A pstrąga, którego widzieliście przed chwilą, udało się złowić na czerwono-czarną blaszkę ze srebrnym brokatem. I tym miłym akcentem kończymy nasz dzisiejszy pobyt w Moszczanicy.
Pogoda dopisała. Pstrąg złowiony, co najważniejsze. Jeden taki pstrąg naprawdę daje dużo radości. Te ryby nie są, te ryby tutaj są dość mocno opatrzone z różnymi przynętami pstrągowymi i no myślę, że czasami naprawdę trzeba się trochę napocić, żeby chociaż tą jedną rybkę w ciągu całego dnia wyciągnąć. Nie licząc tych, którzy łowią na muchę, bo Tomek dzisiaj naprawdę zdeklasował nas. Udało mu się bodajże siedem albo osiem pstrągów wyciągnąć, także no, to jest fanatyk. Do następnego, cześć. Jak to zazwyczaj bywa, ostatni rzut, o proszę. O, ten już z gimnazjum.
O. Ładny, ładny.
No to wielkościowo chyba wygrałem dzisiaj, co?
No, na razie tak.
Ale na punkty na zawodach to jednak ty. Fajnie się ugina ta węda, co?
<laughs> Ale śliczny. Ten to już kurde, spokojnie czterdzieści pięć ma, albo więcej. Oj, to Vincenta puszczeli. Jaki kolorek przynęty?
Biała.
W sumie zerknij na wędkę, uważaj. Ładna, ładna rybka.
No, to kochany, dziękuję ci za ostatni rzut.
<laughs>
Płyń do dzieci. Gdybyście się zastanawiali, czego nauczył mnie dzisiejszy dzień, to oprócz tego, że po-, podszkoliłem się trochę w technice prowadzenia przynęt i łowienia na spinning, dowiedziałem się również, że po nagraniu zakończenia do filmiku na YouTube warto jeszcze wykonać dwa trzy rzuty i odnieść.